Cześć, dzisiaj pokażę Ci, w jaki sposób kontrolować wydatki i tym samym oszczędzić dzięki temu pieniądze. Przy okazji, jeśli chcesz więcej takich filmów, łapkę w górę oraz subskrypcję z dzwoneczkiem. A więc dzisiaj rozpoczniemy taką naszą nową serię, na której będziemy starali się przedstawić najciekawsze aplikacje na telefon. Na pierwszy rzut weźmiemy aplikację, która nam pomoże oszczędzać pieniądze, no bo to w życiu jest dość istotne. Także dzięki niej będziemy w stanie kontrolować ilość wydatków, które wydajemy na jedzenie, na naprawy, na przyjemności i na różnego rodzaju tego rzeczy. W taki sposób, abyśmy mieli łatwy wgląd do tego, na co idą nasze pieniądze po prostu za pomocą jednego kliknięcia. A więc w tym przypadku, jeśli chcemy pobrać taką aplikację, którą widzicie na ekranie, musimy wejść do sklepu Play, który macie w tym przypadku na swoim telefonie, no i wpisać w tym przypadku nazwę aplikacji. Jest to Monefy. Dobra, gdy już uda nam się znaleźć, to oczywiście wybieramy opcję zainstaluj, no i pobieramy naszą nową aplikację. Jak widzicie, jest ona opisana jako menedżer finansowy, bo tym samym między innymi taką rolę pełni. Dobra, moja aplikacja aktualnie kończy się pobierać. Zaraz gdy się zainstaluje, to będziemy mogli ją spokojnie uruchomić. No i dobra, aplikacja nam się odpaliła, jak widzicie mamy duże i przyjemne okno i wydaje mi się, że każdy się w tym połapie. Także na początku może, żeby zacząć zabawę z tą aplikacją i żeby zacząć mniej więcej kontrolować nasze wydatki, no to najpierw musimy mieć z czego kontrolować, więc dajemy powiedzmy jakiś przychód. No i w tym przypadku powiedzmy wpiszmy, nie wiem, naszą przykładową jakąś tam wymyśloną pensję, którą otrzymujemy, niech to powiedzmy będzie 3000 zł. No i wpiszemy powiedzmy jako pensja, notatka pensja, zatwierdzamy. No i teraz tak, na dole mamy wybierz kategorię. No jeśli chodzi powiedzmy o przychody, to mamy trzy rubryki: oszczędności, pensja, wpłaty. Ewentualnie możemy sobie dać kolejną kategorię, która potem będzie widniała na tym całym interfejsie. No u nas jest to pensja, więc dodajemy pensję. No jak widzicie, aktualnie 3000 mamy dodane, więc ta pensja aktualnie widnieje w naszej aplikacji i to jest nasz przychód w tym przypadku miesięczny. Dobra, no to teraz zakładając, że mamy tą pensję, no to wiadomo, że wypadałoby dodać jakieś wydatki, które jednak tam co miesiąc mamy. No to powiedzmy 700 zł niech będzie powiedzmy wynajem. Więc wpisujemy wynajem w tym przypadku 700 zł, cyk, zatwierdzamy, wybieramy kategorię i mamy tutaj powiedzmy dom, ok. No to już ta kwota nam się trochę uszczupliła. Do tego dojdą powiedzmy jeszcze wiadomo koszta na jedzenie, na jakieś powiedzmy abonamenty do telefonów, jakieś ciuchy i tak dalej. I zaraz sobie to wszystko ładnie powpisujemy. A zaraz Wam pokażę, co dalej możemy w tej aplikacji porobić. No i dobra, udało nam się aktualnie dopisać trochę wydatków. Dodaliśmy w tym przypadku koszty jedzenia, koszty powiedzmy jakichś tam ubrań, rachunki. Jeśli chcemy coś na szybko dodać, to wystarczy, klikniemy po prostu naszym palcem na dowolną ikonę, powiedzmy, no aktualnie mamy nowy wydatek. Może być to od razu z automatu dodany powiedzmy w tym przypadku jako transport, czy powiedzmy jako ubrania i wtedy nie musimy wchodzić w zakładkę dodaj, a po prostu wpisujemy kwotę i dodajemy. Na przykład, żebyśmy się w sklepie, wydaliśmy w sklepie powiedzmy, nie wiem, 120 zł na ubrania, klikamy dodaj, no i mamy te 120 zł dodane aktualnie do ubrań. No i w taki sposób możemy obserwować, jak aktualnie rozporządzamy nasze pieniądze w skali całego miesiąca. Mamy też dostępne saldo, mamy też historię tych wszystkich naszych wpłat. Oczywiście jeśli wszystko podepniemy pod jeden koszyk, czyli powiedzmy tak jak ja tutaj zrobiłem żywność 450 zł, No to wiadomo, że w tym przypadku nie jesteśmy w stanie zobaczyć, co tam dokładnie było, ale jeśli po każdym sklepie będziemy, po każdych zakupach będziemy dodawali sobie za każdym razem za pomocą aplikacji kolejny wydatek, no to łatwiej będzie nam kontrolować poszczególne wydatki. Tak samo tutaj chyba nie ma aktualnie kategorii paliwo, ale to można też wyręczyć aktualnie samochodem, wystarczy w kwestii samochodu dodać powiedzmy notatkę, że to było opłacone jako paliwo, albo zrobić sobie oddzielną kategorię w tym przypadku do paliwa. Także powiedzmy zrobimy jeszcze w ramach testu, cyk, no i jest generalnie, nie? Także tak to mniej więcej wygląda. Ok, no i dobra, to są takie główne właściwości tej aplikacji, ale ta aplikacja oczywiście nie kończy się na samych tych opcjach. Oprócz tego, co my tu jeszcze mamy, w prawym górnym rogu mamy trzy kropki, na które oczywiście możemy kliknąć. No i tutaj mamy kolejne zakładki, w tym przypadku kategoria, konta, waluty, ustawienia. Wejdźmy sobie w zakładkę kategorie. Mamy kategorie, które aktualnie są już sporządzone na ekranie, tak jak widzicie. No i te kategorie widzieliśmy, możemy też dodać nową kategorię, oszczędności i tak dalej, albo po prostu kliknąć w poszczególną kategorię. No jak widzicie, po wejściu w daną kategorię mamy możliwość zamiany tej kategorii na jakąś inną, albo po prostu dodania nowej kategorii. Także mamy tutaj powiedzmy loty samolotem i tak dalej, te wszystkie ikonki, to wszystko kryje się w tej aplikacji. Następnie, co my tutaj dalej mamy? To były kategorie, lecimy dalej. W następnej zakładce mamy zakładce konta. Możemy tutaj aktualnie dodać każde konto bądź każde. W tym miejscu możemy dodać aktualnie dostępne środki na różnych kontach. Oczywiście one się nie przeleją na tą aplikację, tylko po prostu napisać, że tyle i tyle mamy na tej aplikacji, dzięki czemu łatwiej będzie nam zagospodarować właśnie te pieniądze w samej aplikacji. Następnie pomiędzy tą zakładką mamy jeszcze kolejną zakładkę i w tym przypadku są waluty. To jest już wersja premium, z tego nie będziemy w stanie skorzystać. No i są też ustawienia. No i tutaj mamy parę trybów, jest tryb salda, czyli tryb budżetu. Możemy aktualnie ustawić, czy kwota budżetu miesięcznego ma oscylować według danej cyfry, czyli powiedzmy, że ok, pensja jest tam 3000, ale budżet miesięczny powiedzmy to jest tam 2500 i wtedy ta kwota się zmniejsza i musimy po prostu się w niej zmieścić. To jest bardzo przyjemna sprawa, bo od razu powoduje, że jednak wywiera na nas aplikacja w jakiś tam sposób oszczędności. Następnie mamy jeszcze zakładkę przenoś, dzięki czemu nasze przychody, a właściwie kwota, która nam zostaje po danym miesiącu, będzie przechodziła na kolejny. Jeśli nie chcemy, no to oczywiście włączamy tę opcję, jeśli chcemy właśnie, żeby ta opcja była włączona, to ją zostawiamy. Następnie jeszcze mamy parę wersji, ale to są takie dodatkowe wersje premium, które jakoś tak zbytnio nie wpływają dodatkowo na samą aplikację. No i to jeszcze mamy backupa, możemy zrobić sobie backupa, wyczyścić dane, rozpocząć od nowa i tak dalej. Także to wszystko aktualnie mamy w tej aplikacji. Tak to mniej więcej wygląda. Bardzo istotne, żeby w przypadku takiej aplikacji ustawić sobie cel, czyli powiedzmy, jeśli mamy jakąś kwotę miesięczną, którą udaje nam się utrzymywać, to postanowić, że powiedzmy ok, za każdym razem musi nam zostać tyle i tyle i zagospodarować sobie właśnie ten budżet miesięczny, żeby starać się dobić do tej kwoty i po prostu nie przekroczyć tego budżetu. A znowu, jeśli w danym miesiącu mamy większe wydatki, to właśnie dzięki tej aplikacji możemy łatwo wejść zobaczyć, ok, że w tym miesiącu wydałem zbyt dużo na jedzenie, w tym dużo, nie wiem, na miasto, w tym dużo, na przykład zbyt dużo na jakieś inne formy rozrywki i dzięki temu zobaczymy, w jaki sposób właśnie ten nasz budżet jest troszeczkę naciągany, no i przez co właściwie nie jesteśmy w stanie tych pieniędzy odłożyć.
Także tak mniej więcej wygląda ta aplikacja Monefy. Jeśli chcecie, to oczywiście macie link do niej w opisie tego filmu. Bardzo przydatna. No i wydawała się taką odpowiednią aplikację na rozpoczęcie naszej nowej serii, gdzie będziemy śledzili takie fajne, przyjemne aplikacje na telefon. Także jeśli film dla Ciebie przydatny, strzel łapkę w górę oraz subskrypcję z dzwoneczkiem. Jeśli natomiast masz powyżej 13 lat i chciałbyś założyć darmowe konto w banku lub ktoś z Twoich znajomych, to w mBanku aktualnie trwa promocja i przy założeniu takiego konta z linku, który macie w opisie tego filmu, dostaje się 100 zł na start. Takie konto też można założyć w dowolnej placówce, podając pracownikowi banku informację, że konto zakładane jest z polecenia, a nazwa polecającego w tym przypadku to outsider. W razie pytań śmiało można pisać na mojego maila, którego macie w opisie tego filmu. Miłego dnia, cześć!